Wszystko, co powinieneś wiedzieć o berłach w Don't Starve Together. The Lazy Explorer. Jest to różdżka, która pomaga nam się teleportować na bliskie odległości. Najlepsze użycie to na klatkę Pilwivera. Robi się z dwóch koszmarnych paliw, Walking Cane'a i dwóch pomarańczowych klejnotów. Ma dwadzieścia użyć. Star Caller Staff. Jest to różdżka, która pojawia nam gwiazdę dającą jeden przecinek sześć sanity na minutę. Działa przez trzy dni i gwiazda nas ociepla. Robi się nią z czterech koszmarnych, dwóch żyjących kłód i dwóch żółtych gemów. Ma dwadzieścia użyć. Jest też alternatywna wersja, którą robimy przy księżycowym ołtarzu w pełnię księżycową. Kiedy ten staff włożymy w ten ołtarz, odpala się nam minigierka. Tworzy on taką samą gwiazdę, ale z tą różnicą, że nie ociepla naszej postaci, a chłodzi i ta ma pięćdziesiąt użyć. Deconstruction Staff. Po użyciu oddaje nam materiały z danej budowli albo przedmiotu. Robi się z czterech koszmarnych, dwóch żyjących kłód i dwóch zielonych klejnotów. Ma pięć użyć. Jeżeli spodobał Wam się shorts, to oczywiście wejdźcie w długi film w przypiętych. Siema.